Dzień dobry, nazywam się Monika Richardson, a moją gościnią dzisiaj jest Barbara Lorek, firma Edukator.
Tak, witam bardzo serdecznie Państwa wszystkich. Ja prowadzę salon, luksusowy salon w Limanowej. Tam też, stamtąd pochodzę.
Salon jaki, Basieńko?
Babi Hair Room.
I to jest salon fryzjerski.
Tak, to jest salon fryzjerski.
No to troszkę o fryzjerstwie i może troszkę o szkoleniach też porozmawiamy.
Tak. Tak.
To jest The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.
Ale pozwól, że zacznę od Limanowej, bo to piękna miejscowość w górach.
Mhm. Zdecydowanie.
Czy jesteś góralką z charakteru?
Myślę, że tak. <laughs> Myślę, że tak.
<laughs> To znaczy lubisz postawić na swoim.
Tak, zdecydowanie. No nie było, nie byłoby mnie teraz tutaj, myślę.
Moja dziewczyna. Zanim otworzyłaś swój salon, jednak zdobyłaś bardzo gruntowne wykształcenie i niekoniecznie wcale w kierunku fryzjerstwa.
Mhm.
Jak to było?
Tak, e, zaczynałam od e, studiów lingwistyki stosowanej e, w języku angielskim, e, filologia trzech innych języków e, i gdzieś tam po drodze jeszcze e, był wizaż i stylizacja, więc e, zaczęło się od lingwistyki stosowanej, a skończyło na fryzjerstwie.
Mhm. To wszystko w Krakowie, ale potem postanowiłaś jednak wrócić do Limanowej.
Wszystko w Krakowie.
Dlaczego?
Mhm. Tak, zmusiła mnie sytuacja rodzinna. No widzisz właśnie, Limanowa bardzo małe miasto, ale gdzieś tam silne więzi rodzinne.
Mhm.
Mój tato zachorował. No i starałam się nie płakać przy tym pytaniu. <laughs> Przepraszam.
Nie szkodzi, kochana, to są sprawy życiowe.
Mhm.
Tak czy owak, musiałaś wrócić do domu.
Musiałam wrócić, tak. Nie chciałam zostawić rodziny. Tata strasznie mnie kibicował, chciał, żebym otworzyła salon.
Bo gdzieś tam to już po głowie ci chodziło, tak? Mimo tej lingwistyki, jak to było?
Nie do końca właśnie, nie do końca.
Okej.
Ja się bałam takiego swojego salonu i swojego biznesu, no bo wiąże się to z ogromną odpowiedzialnością, więc miałam gdzieś tam z tyłu głowy, że, że będę miała takie naprawdę na swoich barkach bardzo duże przedsięwzięcie, ale wiedziałam, że tata bardzo mi kibicuje, chciał, pragnął tego, żebym otworzyła salon i, no i postawiłam po prostu wszystko na jedną kartę dosłownie, bo w Limanowej to jest ciężki rynek pod takim względem, żeby um, świadczyć usługi luksusowe, bo to są usługi drogie, tak?
Wszystko na jedną kartę. Mhm.
Więc ja wyniosłam z Krakowa ten poziom y, i nie chciałam go stracić po prostu, chciałam go przenieść razem ze sobą.
Nie chciałaś robić małomiasteczkowego salonu, tylko chciałaś zrobić salon na poziomie ogólnopolskim, a może i światowym, czemu nie?
Tak. Zdecydowanie. Tak, tak.
No dobrze, ale ciągle nie odpowiedziałaś mi na pytanie, skąd fryzjerstwo? Czy jest jakaś tradycja w rodzinie?
Skąd fryzjerstwo? <laughs> Nie, absolutnie nie. Absolutnie nie. Zaczęło się też od wizażu i stylizacji, gdzie zostałam wyróżniona na tle szkoły i zaproszono mnie na plany teledysków.
Miałam współpracę ze Stanisławem Sojką, z Tomaszem Karczem, z Iloną Felicjańską, więc to są takie fajne postacie, myślę.
Bardzo fajne, znam wszystkie i są świetne.
<laughs> Tak, no i właśnie na jednym z planów teledysku kiedyś mi powiedziano, kurczę, szkoda, że nie robisz włosów.
Mhm. Bo masz talent. Mhm.
Robiłam wtedy makijaże, więc sobie pomyślałam, kurczę, no tak um, będzie to takie spójne, taka spójna usługa, że będzie makijaż i będzie fryzjerstwo jeszcze dodatkowo, więc stwierdziłam, że zrobię sobie taką e, policealną szkołę technik e, usług fryzjerskich.
Mhm. Mhm.
No i później szukałam e, w zawodzie, troszkę <laughs> mówiąc kolokwialnie, w zawodzie fryzjera, e, gdzieś tam, żebym mogła się pobawić tym makijażem i fryzurą.
Mhm.
No i trafiłam do bardzo dobrego salonu fryzjerskiego w Krakowie.
I tam zaczęłaś pracować najpierw, tak?
Tam zaproszono mnie na rozmowę kwalifikacyjną, na której już zostałam do końca dnia. Troszeczkę połączyłam sobie makijaż z fryzjerstwem tak, jak chciałam, tak jak sobie zakładałam, dlatego że mój wtedy szef jest projektantem garniturów męskich dla gwiazd, więc on gdzieś tam łączył fryzjerstwo właśnie z modą, czyli to, co mi się podobało. No i miałam takie fajne pole, żeby pójść w makijaż przy szkoleniach połączone z pokazem mody, gdzie też miałam szansę pracować na pokazach mody, więc znałam tą presję czasu, no i myślałam, że się właśnie w tym spełnię.
Mhm. I to wystarczyło, żebyś złapała bakcyla i pomyślała, otwieram salon u mnie w Limanowej?
Nie. <laughs> Nie. Wiedziałam, że jeszcze dużo przede mną do otwarcia salonu, bo gdzieś tam może kiedyś pomyślałam o otwarciu salonu, ale nie myślałam, że to będzie tak szybko. Mm, więc tam się szkoliłam, tam zaznałam takiej właśnie ekstrawagancji w, we fryzjerstwie, takiego, wiesz, tak właśnie, dokładnie.
Mhm. Takiego rozmachu. Mhm, mhm. Że to nie chodzi tylko o to, żeby zrobić loczki i zalakierować, prawda?
To dokładnie, tak.
Mhm.
I od strony właśnie takiej modowej, więc strasznie mi się to spodobało. Wychodziliśmy bardzo poza schematy. Nauczył mnie mój szef były tego, żebym właśnie nie myślała takimi schematami, żebym poza nie wychodziła i żebym była kreatywna.
Mhm.
Więc naprawdę no, złapałam bakcyla tam, nie powiem.
Mhm. Mhm.
Mm.
Sama masz piękne włosy, dużo można pewnie z nimi zrobić.
Bardzo dziękuję.
Ćwiczyłaś na sobie?
E, tak, dużo. Koloryzację szczególnie. E, tak, no było dużo eksperymentów.
No dobrze, no ale Limanowa to sama powiedziałaś, bardzo specyficzny rynek, bardzo specyficzne potrzeby, grono stałych klientek, które na pewno masz, no też ma pewne oczekiwania wobec tego, jak powinny wyglądać i tak dalej.
<laughs> Tak, tak. Mhm. O tak.
I jak Ci się udało, bo rozumiem, że się udało, że ten salon działa sobie bardzo dobrze, jak Ci się udało stworzyć taką bazę klientów i, i zaistnieć na tym rynku?
Mhm. Mhm. Tak, bardzo dobrze. No i widzisz, właśnie tutaj się pojawia coś takiego, że pojadę wszędzie, jeśli znajdę dobrego specjalistę, bo ja w swojej miejscowości mam może dziesięć procent klientów, którzy są z Limanowej.
Okej.
To są raczej klienci Warszawa, Kraków, przyjeżdżają z Katowic, z Nowego Sącza, tak.
Naprawdę? Fantastycznie.
Tak, więc uważam to za taki mój mały sukces, ale no też ciężką pracą sobie to wypracowałam wszystko.
Mhm. Kiedy ten salon się otworzył?
W dwa tysiące osiemnastym roku,
Czyli tuż przed pandemią.
tuż przed pandemią.
Jak przeżyłaś pandemię? Jak twój salon przeżył pandemię?
Z przestojami ciężko, ale przeżył. Było dobrze. W momencie, kiedy nas zamknęli, faktycznie było takie pytanie się rodziło w głowie, co dalej.
Mhm.
Natomiast udało się to wszystko przetrwać, taki kryzys. No.
Czy dzisiaj pracujesz sama, czy zatrudniasz jeszcze?
Zatrudniam pracowników.
Ilu?
Trzech.
I to są fryzjerzy.
Tak.
Mhm.
Mhm.
No ale w pewnym momencie było ci mało. Postanowiłaś wejść w rynek szkoleń.
Tak, postanowiłam wejść w rynek szkoleń z tego względu, właśnie od momentu, kiedy zaczęłam zatrudniać pracowników.
Mhm.
Zobaczyłam, jaki jest problem w edukacji młodych ludzi. To jest po prostu niesamowite. Ludzie, którzy chcieli się przyjąć do pracy na rozmowie kwalifikacyjnej, kwalifikacyjnej, jak pytałam o takie podstawy, typu koło barw, gdzie odczytujemy wszystkie numerki i wiemy, jakie są pigmenty, gdzie położone, no po prostu była pustka w głowie.
Mhm.
Pytałam, no to jak farbujesz? No nałożyłam pani raz tą farbę, więc ją powielam, bo wychodziła fajnie. No nie da się,
Bo ta jedna, którą znam, <laughs> pasuje do wszystkich.
nie da się tak pracować.
No raczej.
My musimy być trychologami, musimy znać pigmenty, musimy być chemikami, musimy znać biologię, więc opiera się to naprawdę na bardzo różnych płaszczyznach, które fryzjer musi znać, żeby dobrze pracować.
Mhm.
To jest fundament.
Mhm.
Więc no, zauważyłam ogromne braki, stwierdziłam, że stworzę taki plan kursu, który, no ja też byłam kiedyś na początku, więc ja też szukałam kiedyś takiej właśnie obszernej teorii, która pozwoli mi od razu stanąć i wiedzieć, co ja robię. Nie było i do tej pory wydaje mi się, że nie ma e, takiego planu, jak ja stworzyłam, bo zrobiłam to na własnym doświadczeniu e, i opiera się właśnie na tym, żeby poznać włos, żeby go zrozumieć, jak z nim pracować.
Mhm. Mhm.
Dodatkowo jeszcze analiza kolorystyczna. Widzisz, to mi się wszystko łączy, akurat to, co działo się w moim życiu, wszystko się łączy.
Mhm.
Bo na wizażu i stylizacji miałam analizę kolorystyczną, gdzie po prostu przez te dwa lata robiliśmy tą analizę, więc nie jestem tylko takim laikiem, który sobie spoglądnął w gogle i wiem co z czym, tylko jednak nauczyłam się tej analizy kolorystycznej.
Mhm.
Też w kursie to zawarłam. Dochodzi do tego jeszcze obsługa klienta na poziomie premium, bo to też jest kluczowe.
Mhm.
I konsultacja, żeby, żeby po prostu młodzi fryzjerzy wiedzieli, jak przeprowadzić prawidłową konsultację, żeby swobodnie pracować.
I to jest kurs, który można kupić? On jest online, czy on jest w osobie?
On na razie jest stacjonarnie, ale pracuję nad tym, żeby był jeszcze online.
Mhm. Mhm. Ile on trwa?
Trwa około pięć godzin.
Czyli to jest jedno, jednodniowa e, wizyta u Ciebie w Limanowej.
Tak, tak. Dokładnie.
E, uczysz w salonie po prostu?
Tak. Uczę w salonie i to jakby ta teoria cała również jest połączona z praktyką, są ćwiczenia fajne, mm, wiesz, bawią się kolorami jak w podstawówce.
Mhm.
No właśnie o to chodzi, żeby zrozumieć kolor i włos.
Mhm. To jest bardzo ciekawe, co mówisz. Czy do Ciebie trafiają wyłącznie, nie wiem, absolwenci szkół fryzjerskich, czy to są ludzie, którzy po prostu pomyśleli, ja chcę, ja chcę pracować z włosami?
Nie, raczej po szkołach. Mm, I są to też osoby, które już pracują w zawodzie, co, co, co jeszcze ważne.
Mhm. Też ciekawe, prawda? Jakby potwierdza Twoją teorię, że szkoła to nie wszystko.
No właśnie, tak, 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 dokładnie. O, zdecydowanie szkoła to nie wszystko, bo zazwyczaj w szkole uczymy się e, z książek, e, no ale jednak e, czasem teoria a praktyka to są dwie różne rzeczy.
Mhm. Dowiedziałam się naprawdę z zaskoczeniem, uwierz mi, Basiu, że jesteś mamą trójki dzieci.
Tak, tak.
W jakim wieku są Twoje dzieciaki, jeśli mogę spytać?
Moje najmłodsze pięć miesięcy skończyło, <laughs> teraz kilka dni temu. <laughs>
Coś nieprawdopodobnego, wyglądasz na osobę, która ledwo skończyła osiemnaście lat, więc <laughs> mogę, niesamowite, że udaje Ci się to wszystko łączyć.
O, dziękuję. Mhm.
Rozumiem, że masz wsparcie w rodzinie, w partnerze, w mężu, w Limanowej <laughs> mieszkającym, więc jest Ci troszkę łatwiej.
Tak. Mężu. Tak, tak, właśnie tak.
Udaje Ci się łączyć życie zawodowe z prywatnym?
Jest ciężko. Mm, Nie powiem, że jest łatwo. Ja też jestem osobą bardzo zabieganą, e, też dlatego, że mam biznes e, swój, więc e, jest ciężko, ale jakby ze wsparciem mojego męża i rodziny, no byłoby ciężko.
Mhm. Jesteś laureatką wielu nagród. Byłaś na przykład prenominowana w Hairdresser Awards w trzech kategoriach: i stylistka, i edukator roku, i salon roku.
Mhm. Tak, tak.
Czyli za Tobą już naprawdę spore doświadczenie. Ile lat pracujesz w zawodzie dzisiaj?
Dziesięć.
dziesięć lat w zawodzie i własny salon, więc jeżeli Cię spytam o plany, strategię na najbliższy czas, to co powiesz?
Mhm. Edukacja. Stawiam na edukację młodych fryzjerów, młodych ludzi, e, którzy chcą zacząć bądź już pracują w zawodzie. E, no, myślę, że to jest taki, taki klucz, żeby stworzyć akademię.
O, i to jest bardzo dobra puenta tego spotkania, czyli już niedługo zapraszamy do Akademii Barbary Lorek.
Mhm. No, tak. Bardzo serdecznie zapraszam.
<laughs> A na razie firma Edukator. Łatwo Cię znaleźć w mediach społecznościowych, Basiu, gdzie polecasz zajrzeć?
Tak, e, na Instagram, Babi Hair Room, tam zamieszczam wszystkie moje prace, mm, też procesy, jak, e, jak tworzę koloryzację. Więc tak, myślę, że jest bardzo ciekawie. Jest też tam trzydzieści trzy tysiące obserwujących osób, więc zapraszam.
Więc warto.
Tak.
To polecamy serdecznie. Barbara Lorek, firma Edukator. Dziękuję Ci za wizytę w The Richardson Talk, a ja nazywam się Monika Richardson i po prostu pytam.
Bardzo dziękuję.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.